Nikt nie przypuszczał, że podróż jednego człowieka zmieni losy świata. Brat Andrew z Biblią w ręku i wiarą większą niż strach przekroczył żelazną kurtynę, by przynieść nadzieję tym, o których świat zapomniał.
That was born actually in Poland, in Warsaw, in Nowy Świat 41, in July 1955.
Dziś, po 70 latach, misja trwa. Open Doors niesie wsparcie dla prześladowanych chrześcijan w ponad 70 krajach świata, w miejscach, gdzie za wiarę płaci się najwyższą cenę. W rzeczywistości jesteśmy wdzięczni nawet, kiedy dzieją się rzeczy tak trudne i poważne, że myślimy, że nie damy rady, ponieważ Bóg używa was, aby zapewnić nam wszystko, czego potrzebujemy.
So difficult to get the ball, they feel that then you lost but God always uses you as made decisions to make this solution for us.
Już 8 listopada 2025 zapraszamy Cię na Dzień Open Doors w EXPO Łódź. To będzie czas, gdy przemówią ci, którym odebrano głos. Goście z Jemenu, Palestyny i Nigerii, a także ci, od których wszystko się zaczęło. Poruszające wystawy, uwielbienie prowadzone przez zespół CSM, program dla dzieci pełen niespodzianek i nadziei oraz modlitwa, która zmienia rzeczywistość. Dzień Open Doors, 70 lat nadziei silniejszej niż strach. Zarejestruj się i pobierz bezpłatne wejściówki. Widzimy się 8 listopada 2025 w EXPO Łódź. Bądź z nami.